No, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj zapraszam Was na taki normalny film. Zobaczycie, co się u mnie dzieje, trochę sobie pogadamy, także zapraszam serdecznie. Widzę, że już mi bateria miga, więc ten wstęp trochę postaram się streścić. Ale byłam na badaniu, właśnie na tym teście Alex. I powiem Wam, że mam, znaczy cieszę się, że to zrobiłam, ale mam bardzo mieszane uczucia i naprawdę niektóre osoby nie mają po prostu podejścia do pobierania, dlatego że no bolało mnie. Ja mam ogólnie tatuaże na ciele i jakoś nie boję się i to nie był jakiś niesamowity ból, ale jak już mnie zabolało tak mega mocno, to wiedziałam, że ta osoba nie jest kompetentna i nie potrafi tego robić i wiedziałam, że to się skończy tym, że będę miała wielkiego siniaka na ręce. W ogóle w zły sposób to zrobiła, nie wiem dlaczego to wkucie jest tak bardziej z boku, a nie na środku. Nie wiem, nie rozumiem tego, po prostu jak tam poszłam i samo to podejście tej kobiety do sprawy, że nic nie potrafiła znaleźć w komputerze, że się okazało, że jednak to badanie jest bez konsultacji z tym niemieckim alergologiem, ale to akurat sobie ogarnę, bo to nie jest problem. Bo wiecie, wizytę u alergologa to jeszcze mogę za darmo sobie załatwić. No ale już wiem, dlaczego była <clears throat> przecena na tym badaniu ostatnio, no, że wiecie, że ta konsultacja po prostu 280 zł i dlatego to badanie było tańsze. I finalnie wyszło 1100. Także kupa kasy. No ale jakoś uzbierałam i no i jest, w każdym razie nic nie mogła znaleźć w tym komputerze, zanim mnie, wiecie, tam stukała, zanim to wydrukowała te kody i tak dalej, no to naprawdę nie jestem zadowolona. Naprawdę niektórzy kompletnie się nie nadają do takich spraw. I no ale ostatecznie poszłam, no i teraz chodzę z obolałą ręką od samego rana. Naprawdę. I cała żyła mi pulsowała w całej ręce po prostu. Z tego wszystkiego nie mogłam po nic sięgać, nie, do tej pory nie mogę zginać za bardzo. O, tutaj widzicie, ślad jest tak z boku. Czy to jest normalne, że tak powinno być? No nie wiem. Bo ja mam tak żyły widoczne. Zawsze jak mi zaciskają tutaj tym paskiem, to od razu mi się żyła pokazuje, która idzie centralnie przez środek. I tam zawsze się właśnie wkuwały te wszystkie pielęgniarki. Było wszystko w porządku, mały ślad i nic nawet nie bolało. No ale Nieważne, nieważne, nie będę narzekała. W każdym razie zrobiłam, ale cała ta droga, całe te moje przejście tam i jazda to kosztowało mnie dużo stresu, bo... O, widzę, telefon mi dzwoni. Bo no, dopadł mnie po prostu jakiś lęk, jakieś zawroty głowy. Najpierw, wiecie, do toalety chodziłam, później mnie mdliło i na piechotę z centrum wracałam i tak. No to było takie złe odczuwanie, bo odrealnienie mi się zrobiło, trochę miałam, wiecie, taki nie, jak to powiedzieć, że świat mi się wydawał taki nierealny. No te osoby, co mają nerwice, to wiadomo, o co chodzi. No ale jakoś doszłam do tego domu, no i przespałam się 2 godzinki. Teraz jest przed 16 i później muszę tak się streszczać, bo miga mi bateria. Później jak naładuję baterię, to się z wami połączę, bo idziemy dzisiaj z Radkiem do teatru wieczorem. I będę się malowała, szykowała, to z wami jeszcze pogadam i no, i może coś tam Radek jeszcze się odezwie, jak będzie chciał, to sobie jeszcze pogadamy i no i tak, także do zobaczenia za chwilę. Dobra, kochani, jestem. Mam nadzieję, że nie słychać tej lodówki, jak buczy. Ja już sobie włosy zakręciłam. Takie loki po prostu zrobiłam. Mam trochę świeższe włosy. No pewnie mi się na wilgoci trochę rozprostują, no ale chciałam je jakoś ułożyć. No żeby wyglądały teraz sobie dam może za uszy. I odsunę trochę te włosy. Bo będę się malowała moją zacną facjatę. <laughs> Słodką buziunię, jak to mówi Radek. Mam tutaj już kosmetyki moje. Wow! Zaraz mi się wysypią. No i będę malowała się, no bo już jest po 17. A chcemy też być troszeczkę wcześniej, bo tam mamy na 20, ale no wiecie, zanim dojedziemy, zanim coś tam, to troszeczkę minie. Więc zabieram się do pracy. Radka nie ma, poszedł na chwilę załatwić sprawę. I no i się zaczynam szykować i się cieszę, że wychodzimy, chociaż czuję się no tak troszeczkę, wiecie, jakby to wam powiedzieć. No różnie, różnie, trochę momentami. Czuję się momentami tak trochę nieswojo, tak nie do końca za dobrze, ale stwierdziłam, że pieprzę i że po prostu żyję normalnie. Żyję no, jak normalny człowiek. I będę sobie to po prostu do usanej śmierci wmawiała, że mimo nerwicy, mimo stresu żyję normalnie. No i taką sobie objęłam metodę <laughs> po prostu na to wszystko. I tak, wezmę sobie kawałek papieru, żeby ręce sobie wytrzeć.
Żebym mogła sobie, wiecie, ręce wycierać po podkładzie. <laughs> Muszę jakoś się podsunąć. Także tak, jeśli chodzi o to wyjście, to wybieramy się na recital. Początkowo myśleliśmy, że to jest kabaret, ale później okazało się, czekajcie, otworzę sobie to lusterko, zobaczę. Ale później okazało się, że to jest recital. Właśnie, no, tej, jak ona się nazywa? Joanny Kołaczkowskiej. Ona jest z kabaretu Hrabi. No i wybieramy się. Ja chciałam bardzo pójść na kabaret i bardzo chciałam już dawno ich zobaczyć. Ten cały kabaret Hrabi. Ale no jakoś tak się nigdy nie złożyło i zawsze za późno patrzyłam, żeby, wiecie, w naszym mieście było, albo gdzieś w ogóle na Śląsku. No i jakoś tak się złożyło, że teraz jest u nas, więc mówię, dobra, chodźmy na ten recital. I mam nadzieję, wydaje mi się, że tak będzie, że to będą piosenki kabaretowe. A wiem, że niektóre ma naprawdę bardzo śmieszne, więc może po prostu to będzie taka forma rozweselenia, ale wiecie, w piosenkach. I ma być też ten Lopez grać na pianinie, więc jak ktoś jest fanem kabaretu Hrabi, to wie, o kogo mi chodzi. No i nakładam korektor w międzyczasie. Powiem wam, że ostatnio coś mi się kamera psuje, dlatego że ucina mi początkowe klipy i mam nadzieję, że w tym wideo będzie inaczej. Bo mam tam nagrane już na początku taką, wiecie, wstawkę dla was. I mam nadzieję, że to pójdzie. Super wyglądam teraz. Bo nie uśmiecha mi się dogrywać początku samego. No nie wiem, no coś, kurczę, ostatnio mi zabrakło pamięci na karcie. Co jest dziwne, bo ja często usuwam filmy, te, które już są wrzucone. No ale mówię, dobra, zabrakło pamięci. Mogło się tak zdarzyć. No i okej, ale... No ale nie wiem czemu tak się ostatnio stało. Mam nadzieję, że tym razem będzie. Zachowa się ten początek. No, tak jak wam mówiłam wcześniej, właśnie byłam w tym centrum. No i teraz będę czekała chyba 10 dni, bo ogólnie miało być 17 dni oczekiwania na ten wynik z tego testu alergicznego.
Ale w momencie, kiedy nie ma tej konsultacji tego alergologa, no to chyba będzie troszeczkę szybciej. I oczywiście no będzie się to wiązało z tym, że będę <laughs> musiała sobie znowu załatwić wizytę u alergologa. No i znowu czekać i znowu pójść, no ale już lepiej tak niż, wiecie, niż w ogóle. Nałożyłam sobie puder ten z Bell, który używam. Teraz nakładam bronzer. Pokażę Wam przy okazji te kosmetyki. U mnie się nie zmieniają, ale podochodziły nowe osoby. Witam serdecznie nowe osoby, które są tutaj na kanale. Bardzo mi jest miło, bo ostatnio tak mega się zaskoczyłam, bo oglądałam sobie vloga Edytki. Pozdrawiam serdecznie Ciebie. Mamy bardzo dobry kontakt z Edytą, naprawdę. Już znamy się praktycznie od początku mojego kanału. Jak zaczynałam, to właśnie pisałam komentarze Edycie, bo to był jakiś okres chyba, tak, bo to był grudzień, to były vlogmasy chyba. I pisałam Edycie właśnie komentarze jakby z mojego konta, które mam na telefonie. I później jakoś tak jej osoba mnie tak zainspirowała, że po prostu gdzieś tam po zastanowieniu stwierdziłam, że też będę nagrywała, że jakoś tak mnie przekonała bardziej swoją osobą do tego. No i od tamtego momentu zaczęłyśmy po prostu do siebie zaglądać na kanał, komentować sobie. No aż po prostu spisałyśmy się na wiadomościach prywatnych i naprawdę mamy super kontakt. Dziewczyna jest mega, jesteśmy równolatkami praktycznie. Bo z tego co pamiętam, to jest niewielka różnica w tych miesiącach. Nie wiem, kiedy Edyta ma urodziny. Muszę się dopytać. Ale wiem, że tam tylko parę miesięcy chyba różnicy jest między nami. Ale naprawdę super, super się dogadujemy, pomagamy sobie i naprawdę jestem szczęśliwa, żeśmy się poznały. Bo naprawdę i w trudnych chwilach, i w wesołych chwilach możemy się tym dzielić. I jest fajnie. Dobra, bronzer nałożyłam, także pozdrawiam serdecznie. Ślę całusy. <laughs> Chciałabym się z Tobą w końcu spotkać, ale no przy takiej odległości jest to utrudnione. <laughs> Tym bardziej, że teraz jeszcze dalej wyjeżdżasz, to będzie jeszcze trudniejsze. <laughs> Ale wszystko się w życiu może zdarzyć, jak ja to mówię. I może, kto wie, może gdzieś tam się nasze drogi spotkają i będziemy mogły się zobaczyć, no i wtedy coś razem ponagrywać. Myślę, że byłoby wesoło. <laughs> Bo obie jesteśmy takie pokręcone. Takie mamy poczucie humoru trochę specyficzne. <laughs> Także zajrzyjcie sobie, znaczy, jeżeli są tu osoby, które nie znają jeszcze Edyty, to tutaj się wyświetli nazwa na ekranie w międzyczasie. <laughs> I zajrzyjcie. Edyta już ma ponad 1000 osób u siebie na kanale, ale dziewczyna jest warta tego, żeby miała dużo, dużo więcej. Wiem, że ostatnio mnie polecała. Bardzo mi jest miło z tego powodu. No mój kanał powoli się rozwija, ale jakoś ciągnę ten wózek cały czas <laughs> do przodu. I zobaczymy, jak to będzie. Też będę nagrywała vlogmasy na pewno na swoim kanale, więc będzie spoko. Będą filmy ze świąt. Będę miała na pewno taką dłuższą przerwę. Myślę w parę dni przed jakby tym 1 grudnia, żeby, wiecie, to wszystko jakoś przygotować, zastanowić się, jak to wszystko ogarnąć. No i niebawem już rusza ten mój program, który sobie wymyśliłam. Będzie film raz w tygodniu w piątki, zawsze po południu. I takie, wiecie, na wesoło. Tylko oczywiście muszę kupić komodę, tak jak mówiłam. Muszę wszystko przygotować. No i będzie program. Także wyczekujcie, wyczekujcie. Myślę, że no gdzieś w połowie października. Nie wiem, jak to mi wszystko czasowo wyjdzie, ale myślę, że tak będzie. Także nakładam sobie cień na oczy. Te co zwykle. Nakładam palcami, bo mi jest wygodniej i lepiej. To nie jest żaden tutorial, tylko bardziej takie szykowanie do teatru. Nakładam cień 519 matowy. Ten co zawsze. Dobra, ja już makijaż mam praktycznie zrobiony. Została mi tylko pomadka i zauważyłam, że właśnie chyba wykończyłam tą. Bo już przebija mi opakowanie od środka. Także zostało tam malutko, malutko i się zastanawiałam nad tą, bo będę miała sukienkę w tym kolorze, co mam bluzkę. Też myślałam o takiej żarówiastej, ale nie wiem, czy do teatru wypada, albo całkiem ciemną. Także mam dylemat. Nie wiem, na co się zdecydować, ale chyba postawię na tą. Ewentualnie jeszcze mam taką. Troszeczkę ciemniejszą od tej. <laughs> Kurde, wyglądają identycznie. Ja pierdzielę. Dobra, zakładam tą ciemniejszą.
Że jest okej. <laughs> Co uważacie? Ładny makijaż? Moim zdaniem ładny. Także tak, jestem gotowa, jest no za 26, także czas mi się trochę skurcza. <laughs> Ale co? Poprawiam trochę włosy sobie. Jest mega zimno, naprawdę, totalnie mega zimno. Ale no co, do teatru nie wypada pójść w spodniach albo w dresach, albo coś. Więc zakładam sukienkę, no grube rajstopy i ten. Dobra, kochani. Hejka, już kolejnego dnia. Usiądę sobie, jest sobota rano. I chciałam wam opowiedzieć, jak wczoraj było. Bo tak za dużo nie nagrywałam, trochę na mieście telefonem, wiadomo, jakość troszeczkę gorsza, ale no nie brałam aparatu, no bo no w teatrze nie ma co nagrywać. Wiecie, to nie jest miejsce do takich rzeczy. Ale powiem wam, że jestem zachwycona, Radek tak samo. Jeśli chodzi o... Bo byliśmy w ogóle na recitalu Joanny Kołaczkowskiej. Właśnie z kabaretu Hrabi. No i ja myślałam początkowo, że to będzie taka poezja śpiewana, że będą po prostu jakieś takie wrażliwe teksty i będzie to w formie śpiewanej. Przy akompaniamencie właśnie pianina i tak dalej. A to się okazało w ogóle... <laughs> Muszę wam opowiedzieć tą historię, bo to po prostu ja jestem w szoku do teraz. Jak czekaliśmy, weszliśmy do tego teatru i czekaliśmy właśnie tam przed tym wejściem, bo nie za bardzo wiedzieliśmy, w którą stronę iść, to tam były przywieszone takie plakaty z tym, co będzie w najbliższym czasie do zobaczenia. No i ja tak stałam przy tych plakatach, stałam, patrzyłam, co tam w ogóle jest. I widziałam kątem oka jakiegoś faceta stojącego, ale no nie zwróciłam uwagi po prostu, no facet jak facet, no wiecie, no <laughs> nic jakby nie przykuło mojej uwagi, żebym mogła się odwrócić czy coś. No i popatrzyłam na te plakaty i poszłam do Radka. No i słuchajcie, gadałam z Radkiem, gadałam, no i się ludzie zaczęli zbierać i po prostu poszli tam w taki tunel, gdzie była ta szatnia i zaraz był skręt, gdzie była sala i tam miejsce dla aktorów i tak dalej, że to było tam te miejsce wydarzenia. No i przeszłam obok tego faceta razem z Radkiem i on się odezwał. I ja się po prostu, coś mi się w głowie zakodowało, kurde, mówię, znam ten głos i się odwróciłam. <laughs> I się okazało, że to ten jeden z tych jakby uczestników, znaczy, no jak to powiedzieć, jeden z tych chłopów, który jest w tym kabarecie Hrabi.
Wiecie, ten taki najwyższy, co tam jest. Ja niestety nie pamiętam imion ich. Ale chyba Bajer, chyba on jest Bajer, ale nie powiem wam na 100%, chyba tak. Także to już było moje zaskoczenie, bo mówię, kurczę, że przecież tylko miała być pani Asia. A tutaj taka niespodzianka, także ucieszyłam się, bo naprawdę darzę szacunkiem ten kabaret już od bardzo dawna. Jeszcze jak właśnie był ten kabaret potem i to wszystko się zaczynało, to już mi się to podobało, a później jak się przekształciło w te hrabi, no to już w ogóle tak mega. Ja lubię takie, wiecie, nieprzesadzone jakieś poczucie humoru, takie, wiecie, oni nie poruszają jakichś tematów politycznych, czy jakieś nie najeżdżają na jakieś, wiecie, różne te nietolerancyjne strefy i tak, no wiecie, no tylko są po prostu tacy zabawni, bardziej życiowo, może tak. No i co wam chciałam powiedzieć? No i weszliśmy na tą salę, bardzo malutka sala, wiecie, taka mega kameralna, kawałek sceny. I leżały instrumenty i leżał też akordeon. A ja po prostu ze wszystkich instrumentów, jakie istnieją, nienawidzę dźwięku akordeonu i już po prostu wiedziałam, że będzie grubo. No naprawdę nie znoszę tego dźwięku i jakoś tak mi działa zawsze na nerwy. No ale tak. No i siedliśmy sobie na tej sali i powiem wam, że takie były miejsca też do góry, że wydaje mi się, że następnym razem jak będziemy tam na jakimś wydarzeniu czy spektaklu, to siądziemy sobie wyżej, bo wtedy całą scenę widać, a tak to ja musiałam tak trochę krzywo siedzieć, bo osoba przede mną siedziała i musiałam tak trochę, wiecie, się wychylać, patrzeć, ale no <laughs> co tam się odwaliło na tej scenie. <laughs> Naprawdę mówiłam. Jeżeli lubicie różnorodność, jeżeli lubicie się pośmiać przy rytmach różnorakiej po prostu muzyki ludowej, muzyki disco, no po prostu, no różne tam gatunki, był i rock, i wszystko, bo każda piosenka była z jakiegoś gatunku i miała swoją osobną historię i tak, no i po prostu no nie da się tego opisać. I piosenka o teściowej, i piosenka o za ciasnej sukience, i o, wiecie, o moskitierze takiej na okna. No po prostu, no to naprawdę nie umiem tego opisać, ale to było tak śmieszne. My z Radkiem tak płakaliśmy ze śmiechu co chwilę. Przy każdej piosence płakaliśmy ze śmiechu. I później się okazało, że właśnie, bo ten pianista, który tam był, to był ten Lopez, ten z kabaretu. Już wcześniej widzieliśmy tego Bajera, który sobie usiadł też na widowni, gdzie ludzie przechodzili obok niego i nawet nie reagowali. Nawet nie reagowali, dopiero jakiś facet tam wchodził i dopiero się z nim przywitał, tam podał rękę i tak <laughs> dalej. A z drugiej strony widowni siedział właśnie ten właśnie jej szwagier, ten Kamol, czy jak tam na niego mówią. No i też miał swój udział, bo grał na harmonijce i powiem wam, że naprawdę no po prostu no super było i jednak to jest taki wymiar artyzmu, tak, że można to tak, jak jesteście wiecie, w kinie, to wszystko tak odbieracie multimedialnie, tak przeżywacie te emocje w filmie, ale to jest takie z ekranu, takie wizualne, a jak jesteście w teatrze, to jest takie na żywo, to jest takie odczuwanie, po prostu takie, no nie wiem jak to powiedzieć, tak bardziej emocjonalne i niektóre piosenki, mimo że były śmieszne, mimo że były z takim, wiecie, przekąsem kabaretowym i to jednak bardzo tak trafiały i mnie osobiście jakoś tak, wiecie, bo było trochę o złamanym sercu i tak jakoś można to było trochę zinterpretować też w tą stronę, taką smutną. No ale pani Joasia tak po prostu w międzyczasie między piosenkami zagadywała i po prostu ona jest takim zwierzęciem scenicznym, tak jest po prostu przygwożdżona do tej sceny, tak się tam po prostu odnajduje i konstruuje takie niesamowite po prostu rzeczy tam. Naprawdę mogłoby się wydawać, że po prostu śpiewanie i tyle, ale to jest cała i strój, i instrument, i to, co ona mówiła, te całe jej ruchy. Naprawdę. To było coś niesamowitego. I ja się bawiłam świetnie i nawet nie zauważyłam, kiedy minęło mi 1,5 godziny. Jeszcze były piosenki na bis i naprawdę, jeśli będziecie mieli kiedykolwiek okazję pójść na kabaret albo pójść na ten recital pani Joasi, to się nawet nie zastanawiajcie, bo ja się myślałam, że to będzie po prostu takie śpiewanie romantyczne, a się okazało, że to było tak niesamowicie śmieszne. Naprawdę. I to nie były takie żarty w takim stylu głupkowatym, jak czasem widzę na, wiecie, na Polsacie czy gdzieś na innym kanale kabaret i takie żarty są nieśmieszne, takie właśnie głupkowate, że takie żenujące. Nie. Tutaj jest takie w punkt i naprawdę, no coś niesamowitego i były stroje różne i wiem, że się powtarzam ciągle w słowach, ale tak staram się przekazać wam jak najwięcej. Naprawdę to było coś niesamowitego. Za bilet zapłaciliśmy, jeden bilet kosztował 80 zł.
Z tego co pamiętam. Także no sporo, ale ja rozumiem, że to jest też w tej kwocie po prostu też teatr zarabia, więc to musi być wyższe, bo podejrzewam, że nie wszystkie pieniądze idą właśnie do pani Asi. Więc jakby to jest wszystko. I za światło się płaci tam, no wiecie, te wszystkie takie wewnętrzne sprawy biznesowe, ale naprawdę, wiecie, co mnie najbardziej zaskoczyło? Że jak ja ją oglądałam w telewizji, w tych kabaretach, to wydawało mi się taka trochę wyniosła, taka trochę władcza. A jak zobaczyłam ją na żywo w tym recitalu, to zobaczyłam tak niesamowitą skromność. Jakoś tak, no nie, takie ciepło z jej oczu biło. Naprawdę, jak kontakt taki na żywo może zupełnie zmienić obraz i opinię o człowieku, to jest niesamowite. Dlatego zachęcam Was. Chodźcie do teatru, chodźcie na takie wydarzenia na żywo, bo naprawdę to jest przeżycie po prostu zupełnie inne. Ten sam po prostu teatr, ta sala, to na mnie tak wpłynęło, tak się czułam tam dobrze. Mimo tego, że miałam stres przed pójściem, bo ogólnie miałam taki dzień, bo wiecie, byłam na tym badaniu i miałam taki bardzo silny stres i różne rzeczy się działy, jak wracałam. I też przed samym pójściem do tego teatru też miałam różne tam objawy nerwicowe. Ale później się tak niesamowicie odprężyłam, tak mi się humor poprawił, naprawdę. Także polecam Wam. Wybierzcie się od czasu do czasu do teatru, bo zupełnie inni ludzie chodzą, tacy, no tacy po prostu, co lubią taką kulturę na żywo, nie ma tam jakiegoś chamstwa, nie ma. No wszyscy jakoś tak po prostu razem siedzą i razem się cieszą z tego wszystkiego i no i było super. I wstaliśmy na koniec, dużo, dużo klaskaliśmy naprawdę, bo było warto. I gdybym miała okazję pójść jeszcze raz, to bym się nie zawahała, bo ten mój pomysł to był taki spontaniczny. I naprawdę nie żałuję żadnej złotówki, którą po prostu wydałam na te wydarzenie. Także ja będę kończyć tego vloga, ściskam Was ciepło, pozdrawiam. Buziaki, pa, pa.